Pierdolę, nie wiem, kurwa Kogoś tam i mnie kurwa trafił ten pipe jebany.
Będziesz swojego pracodawcę bił? Będziesz?
Wziąć Intela, tak?
Nie, medyk nasz ma nieogarnięty i nie wie gdzie iść.
Jeszcze nie ogarnęli.
Nie mów tak,
Chłopaki, wy naprawdę?
Co nieogarnięty, człowieku?
Chodź tutaj, to my... Chodź tu.
No idę, no.
I teraz poszukajcie pewnego nietypowego przedmiotu, moi drodzy. Takiego jednego losowego, nietypowego przedmiotu leżącego gdziekolwiek na tej mapie.
Wait a second.
Sekundy przejmowania.
Jedzie pociąg z Brukseli. Jadę! O kurwa.
No. Zabił się.
Jestem z innym penisem w teamie.
Dawajcie.
Dobra, czekaj, mam piątkę tu? Nie mam.
Dobra. <clears throat> No nie, co ty się zabijałeś?
Się rozleciał.
Musimy się połączyć wspólnie.
Rozłożyłem się na czynniki pierwsze.
Bo ja <laughs> chciałem powiedzieć, że właśnie jesteśmy świadkami, jak ciepły penis i zimny penis się spotkali.
Furioza tam nikogo nie ma.
Dobra, piątka penisów, piątka pięknie, aż dupa mięknie. Hopla!
Proszę Państwa, właśnie jesteśmy świadkami tego, jak ciepły penis i umiarkowany penis się spotkali.
W swoim naturalnym habitacie.
Nie, Leo Messi.
A.
Jebać Ronaldo, Ronaldo to
Ruszać się nie mogę, ja jestem przy ścianie, o co chodzi?
Ronaldo ma małego.
To? Jeden, drugi.
Aha, nie fajnie, nie fajnie, zmarnowałem Ubera.
Busie!
Właśnie, kiedy ludzie będą mieć dostęp do seks?
Kiedy będą, kiedy zasłużą.
Say the N-word.
That's racist, you can say the N-word.
Mr. Obama, get down! A nie chodźcie na dach, jest niebezpieczne strasznie.
Jak na dach, nie rozumiem gdzie.
No, możesz zobaczyć, bo ja się utknąłem.
Czekaj, ja się kurwa zaraz do ciebie tepnę. Czekaj, mogę się uwolnić. Mogę się uwolnić, czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Idź, teleport.
A widzę, że nie potrafię przejąć punktu.
O nie, nie. Teraz będzie GG, o.
O Jezu, ale to był piękny direct.
Oni nie wiedzą.
Oczywiście, że nie wiedzą.
Dobra.
Co to za dźwięk? Co się stało?
Na mele, na mele, na mele.
Cechu.
Nie.
Co to jest pierdy Lumika? O jest, ej, dostałem bardzo fajny kosmetyk.
Brawling Backcanner. Ciepły penis has found. Nie ma mroczny penis.
Ej, zrób się screen wszystkich penisów i je się połączy w jakimś paincie.
Jasny penis!
Spierdalaj.
Mroczny penis. Ryszard Gigapio.
O cholera, jasny penis.
No come on. To jest jakby chill serwer. Tutaj nikt nie musi być dobry. Tutaj, bo
Danon change name to wykręcone lewe jądro.